Dzień kolejny, dzień następny. Dzisiaj mam nadzieję skończymy. Dzisiaj mamy około 1,5 godziny tylko czasu operacyjnego, także
Zakasujemy rękawy i szybko bierzemy się do roboty.
tak. Rozłożyliśmy sobie wczoraj te deski, tak mniej więcej jak to będzie. Robimy, przykręcamy też tabelę, wkrętarka naładowana na maksa, jeden i drugi akumulator, także powinien dać radę na ten czas. I to i działamy. I tam na końcu mamy sztachety. Te sztachety, jak damy radę, też już będziemy sobie mocować. Damy je troszeczkę rzadziej i najpierw kantówki przyczepimy od spodu i dopiero później damy sobie realnie no, tę resztę kantówek doczepimy. I no i oczywiście bardzo dziękuję za subskrypcję. No jest już 400, to jest petarda, nie?
Bardzo, bardzo, bardzo.
W ogóle jak to by pomyślał, że ktoś się będzie chciał to oglądać, a niektóre filmy mają prawie 10 tysięcy wyświetleń, także w ogóle to jest jakieś szaleństwo, obłęd i w ogóle. Sylwia się chciała dodać o fachowcu, który był dziś, jest, nawet się tam gdzieś jeszcze kręci po podwórku.
Podlewa nam roślinki.
Opowiadaj.
Fachowiec konsultował się bardziej z Adrianem odnośnie wzmocnienia. Idę tam.
No to idź. Ja bym nie stąpał po tym, ale dobrze.
Bo myśleliśmy o wylaniu wieńca, rezygnujemy z tego na ten moment ze względu na to, iż budynek ma długość około 22 metrów, czyli ilość betonu, którą musielibyśmy wykorzystać tutaj, to jest po prostu kosmos.
Na ten moment tak,
Chodzi nam o wzmocnienie tu tych bel, które są spróchniałe, no nie istnieją.
które nie istnieją. Ta jedna. I najlepsze jest to, że jedna po tej stronie i jedna po drugiej stronie i dokładnie w tej samym, tak, w tym samym miejscu.
Jedna po przeciwnej.
No.
Symetrycznie się rozłożyło próchno z kornikami, także
Chyba że one są jakieś stare i po prostu te nie zostały wymienione, a tamte mogły być. Bo ogólnie to wszystko tutaj to wcale takie stare nie jest, nie?
nie, wygląda ładnie.
No, wygląda całkiem współcześnie.
Zresztą oglądaliśmy te deski, to byliśmy w szoku, że one tak fajnie wyglądają, no ale jak doszliśmy do tych,
No to te już nie istnieją.
no to te to jest tragedia. Ale nie przejmujemy się, ponieważ mamy te bele, które będą zakotwiczone do podłogi. Dobrze mówię?
Tak, ale to może sobie wytłumaczymy sobie to wszystko, jak już będziemy to robić, bo w sumie to skończymy tą podłogę i będziemy mogli przechodzić właśnie do tego. Będziemy docinać je, robić te ząbki, łączyć to wszystko w całość.
No dobra.
Już jakieś wstępne przymiarki, bo później to już tylko dojdzie od spodu płyta OSB, którą możemy już sobie wizualnie podłożyć, bo możemy coś podłożyć, co ma około 2 cm, tak? I już będziemy mogli sobie docelowo je ustawiać, docinać, a później już tylko kupujemy płyty, rozkładamy, Wszystko to kotwiczymy razem, impregnujemy wcześniej to, co mamy na podłodze, bo już słyszeliśmy wczoraj gdzieś tutaj kornika. Ja słyszałem, wyłączyliśmy wszystkie sprzęty i było słychać szelest.
Ja słyszałam świerszcze.
Tak, no Sylwia mało mamy, ale ja na pewno je słyszałem, na 100%. Tak moje wewnętrzne głosy mówią.
Czyli tak krótko tylko podsumowując, dzisiaj się konsultowaliśmy z fachowcem, który potwierdził domysły Adriana i utwierdził go w przekonaniu, że ma rację z tym, co chcemy zrobić później.
<laughs> I na ten moment, nie, na ten moment kończymy i <laughs> działamy, wracamy do roboty, naprawdę mało czasu, mało czasu dzisiaj.
Pokażę Wam teraz minę Adriana. Dawaj to. I jeszcze raz na chwilę my.
Siema.
Tutaj te przerwy pójdą jeszcze cegły i zaprawa.
Tu cegły zaprawa, a tu po prostu zaprawa.
Tak jest.
No tak, widać, że ma większą chęć do pracy. Sporo tego byśmy dali. A na drugim biegu zobaczymy, jak to idzie. W ogóle nie idzie. O, ładnie. Coś tam nawet wyrównało, więc... O, patrz jak doszło.
Dobiło ostatnie.
No, naprawdę jak mocno.
Dobrze, że zrobiłeś wczoraj te deski, to przynajmniej mam po czym chodzić.
No dobra. To co zmieniamy na krzyżaka i lecimy.
Czyli co, teraz? Proszę.
Teraz już ilościowo lecimy bardziej.
To było przyczepione? Już nie pamiętam, kurczę.
Nic nie było przyczepione.
A nie, nic.
Dobrze, to ja teraz już się rozłączam, idę pomagać Adrianowi przy pracy. I zobaczymy się za chwilę.
Przylecieć.
No już jesteś.
Tak, już jestem, no to fajnie. To tak tylko dla pokazania. Zabrakło wkrętów, nie? Tym razem.
I czasu.
No tak, bo w sumie to i tak byśmy już kończyli, ale moglibyśmy do Lerka podjechać. Tak posiłkować się na... No ale no, można chodzić. Tu jeszcze dojdzie kantówka, ale ogólnie jest ok. Poszło
Czyli zrobiliśmy dzisiaj połowę szerokości.
połowę. Tak. No, wygląda jak zawsze obrzydliwie, paskudnie, do dupy.
Innowacyjnie. <laughs>
Tak, no, nowocześnie. Tego się trzymajmy, nie? Że to jest sztuka.
Tak.
Ale fajnie, powinno być ok.
Art podłoga.
Powinno być dobrze. Jeszcze raz?
Art podłoga.
No, ta art, no, szczególnie na art. Bardzo tutaj pasuje. Prawda? Daj, teraz ja troszeczkę Ciebie nagram, żebyś się mogła uzewnętrznić, wygadać.
Ja się dzisiaj nieuzewnętrznie nie wygadam, ponieważ gonił nas czas i Adrian, jak widać, jest spocony jak prosiaczek, ja natomiast podawałam wkręty. Wstyd normalnie.
No, ale dzisiaj tak na speedzie, na speedzie. Nie było tej możliwości pogadać. Ogólnie zauważyłaś, że te nagrania tutaj są takie ponure, nie? Bez koloru, tak jak na dworzu.
No tak, bo to oświetlenie jest takie bleh.
Tak. No mam nadzieję, że niedługo już stąd wyjdziemy. Podejrzewam, że jeszcze jeden krótki odcinek będzie tutaj stąd i później już będziemy robić.
No i wszystko będzie już takie samo, także tylko pokażemy, że skończyliśmy, tak?
Pewnie tak. No zobaczymy, zobaczymy.
No.
Dobra, wracam, zamawiamy wkręty i działamy. Bo tutaj dużo mówić, no jeszcze pokażemy. No wiadomo, nie? Tego nie będzie i tamtego też nie będzie, nie? Więc można powiedzieć, że ona jest gładziusieńka, piękna, zobaczcie, no w ogóle nic nie wystaje, nie? No <laughs> jest idealnie zlicowana. Wkrętarka jednak daje radę, tylko była po prostu nienaładowana, ale ogólnie rzecz biorąc to prawie, że jest, no prawie, że za każdym razem dawała radę. Także nie jest źle. 220 zł. Na pewno test będzie na testujemy my. Jeszcze raz dziękujemy Wam za subskrypcję, za to, że jesteście tak liczni. Nie spodziewaliśmy się, szczerze mówiąc, że będzie aż tak dobrze to szło. Tyle wyświetleń, szok.
Genialnie.
Ech. Dobra, mamy front robót omówiony, co będziemy robić. Jeżeli macie jakieś sugestie, uwagi, podsyłamy. Wszystko bierzemy pod uwagę. Każdy komentarz, na każdy praktycznie odpisujemy. No, tak, także uwierzcie mi, że jesteście razem z nami, tworzycie to razem z nami, więc ta fuszerka jest po części waszą winą, także mamy na kogo zwalić, nie?
Dziękujemy za każdą dobrą radę. O!
<laughs>
<laughs>
No, także, no właśnie, także ja nie rozumiem, dlaczego wy tutaj mi doradzacie, nie, że to powinno być jakiś hejt, a to nic w ogóle.
Bo to o to chodzi właśnie.
Same ciepłe słowa. Nie, to nie tak miało być. Nie, luks, ogólnie dobrze jest. Jestem ciekawy, jak przyjdzie płyta, jak to będzie zlicowane, na ile będzie uciekała poziom, ile będzie uciekał. Ale będziemy ratować. Będziemy ratować to razem, wszyscy, tak? Cały YouTube będzie spijał to mleczko. <laughs> Te piwko, które sobie naważyliśmy tutaj. Nie no, koniec tego gadania. Widzimy się na następnym odcinku, jak to skończymy i jak już wychodzimy z tego poddasza i na tą chwilę kończymy to, tak?
Tak.
Dobra, dziękujemy, że jesteście i dziękujemy jeszcze raz za te subskrypcje i za te komentarze, za wszystko.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Och, jesteśmy zachwyceni. Tyle od nas. Widzimy się niebawem. Pozdrawiamy. Ciao.
Hej.